Cześć, jeszcze zanim zacznie się film, chciałbym was poinformować, że zaczynam serię z Deltarune po polsku, abyście sami najpierw zobaczyli, jak to nasze spolszczenie wygląda. Informuję również, że wszystkie błędy typu znikające literki czy braki polskich znaków zostaną poprawione, więc efekt końcowy, który dostaniecie, nie będzie ich zawierał. Miłego oglądania. Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Master, witam was w kolejnym odcinku z Deltarune po polsku. Słuchajcie, dokładnie tak, jest to, kurczę, który już chyba szósty odcinek z Deltarune. Ajejku. I słuchajcie, tak sobie coś teraz właśnie tak wszedłem do gry i pierwsze, co mi przyciągnęło moją uwagę, to te drzwi. Nie wiem, czy pamiętacie, ale te drzwi coś mi przypominają. Jestem ciekaw, jestem ciekaw, czy, czy wam też. Ło, skoczku, ja i pan społeczeństwo naprawiliśmy te drzwi. Mogą cię zaprowadzić gdziekolwiek chcesz, lecz jak na razie to tylko dwa miejsca. Aha, skoro tylko nas dwóch nad tym pracuje, to może to trochę potrwać. Zanim te drzwi będą w pełni sprawne... No właśnie, słuchajcie, tutaj jest ciekawe nawiązanie. Znaczy, nie jest nawiązanie, po prostu mi się skojarzyło. Jeżeli nas dwóch nad tym pracuje, może to trochę potrwać. Hmm, pomyślcie... Tak, kwadratowe liście rosną bardzo gęsto nad twoją głową. Moc puszczy świeci w tobie. Zapisz. Zapisujemy. Okej. Co my tutaj mamy? Oto drzwi. Gdzie zamierzasz pójść? Pole, las, pole, las, pole, las, las, pole. E, chodźmy na pole. Drzwi otworzyły się. O! O! Ho, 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 gdzie my jesteśmy? O kurcze! My tutaj byliśmy? My tutaj byliśmy przecież, halo. Tak, tutaj stał Lancer, no. Dobra, fajnie. A tych drzwi... A bo te drzwi wcześniej nie miały ramki, okej. Znaczy, drzwi były, ale nie było ramki. Znaczy, nie było drzwi, była ramka. O, właśnie, drzwi otworzyły się, super. Idziemy sobie do la... A, okej, czyli tak możemy sobie się teleportować. Dobra, super, tak jak w Snowdin było. Jaka zajebista nuta! O Jezu, to jest moja ulubiona... To jest... Co, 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 co? Rabik wyślizgnął, wślizgnął się na drogę. O Jezu, słodziaku. Czego ty chcesz? Rabik, okej. Nie, nie chcę walczyć, czekaj. Czyn? Um, mm, podmuchaj. A ty możesz... Kurde, nie wiem, co mam robić. Dmuchaj. Litość. Spamuj Z, by dmuchać. Jaki super! Jaki słodziaczek. Dobra, leci pięknie. Wygrałeś zero expa i trzydzieści osiem Dark Dolców. Fajnie. Jezu, to jest mój ulubiony soundtrack w ogóle. To jest genialne. Oho, dobra, tam mamy już y, ludzi. No, serio? Drugi raz? No człowieku. Dobra, ciekawe. Dmuchaj. Litość.
Okej, Ralsei oszczędza Rabika. Fajnie. Wygrałeś zero expa i trzydzieści osiem Dark Dolców. Super. Dobra, słuchajcie, w ogóle... Tak! Mm, dziękuję bardzo, bo ktoś zauważył, że nie byliśmy w jednym miejscu, do którego musimy się udać. Um, proszę bardzo, oto drzwi, tak, gdzie chcę, na pole chcę iść. Słuchajcie, ominąłem mm, pewną, pewną miejsce, pewne miejsce. I o, właśnie, tutaj kurczę nie byliśmy, jakim cudem. Hej, hej dzieciaku. Chcesz kupić tutorial? To tylko pięćdziesiąt Dark Dolców. Nie, za pięćdziesiąt Dark Dolców to nie. Haha, czy powiedziałem pięćdziesiąt? Cóż, właśnie mamy przecenę. dwadzieścia, dwadzieścia Dark Dolców. Ale to dalej trochę droga. Jeden, tylko jeden Dark Dolc, proszę, potrzebuję go. Eee, dobra, za jeden Dark Dolc. No naprawdę zmieniłeś zdanie? Hehehe. W tą stronę, dżentelmeni. Okej, chodźmy za nim. O, mamy więcej panów yy, dziwnych. Cele dołka. Jeden, jeden dolc tutorial tygodniowo, dziesięć dolców tutorial miesięcznie, sto dolców koniec robienia tutoriali. Co? Dołek na, na darowizny. Jeśli lubisz nasze tutoriale, proszę wrzuć swoje pieniądze do dołka. A wrzućmy jeden Dark Dolc. Wrzuciłeś dolara do dołka. Dołek stał się pełny. Dziura jest wypełniona pieniędzmi. <laughs> Okej. Widzę, że... Nie... Wiem wszystko o P N. Zapytaj mnie o P N. Hmm, zbieranie P N. O jest, dobra, widzę, że tutaj mamy mnóstwo informacji. Nie wiem, czy mi się chce nad tym informacji, bo to by zajęło pół odcinka. Dobra, możemy sobie zobaczyć... E, pa. Pa, dzieciaku. Dobra, my, zobaczmy sobie cokolwiek. Wiem wszystko o Su... O! O Susie? Atak. Susie tu nie ma, więc nie ma jej ataku. Czy nie skorzystacie z chwili odpoczynku? Co? Okej. Wiem wszystko o Ralseju, zapytaj mnie o niego. Pacyfikacja. Zaklęcie pacyfikacji Ralseja. Użyj je na bobasach, zanim zaczną płakać. Co? Co? To zaklęcie oszczędza zmęczonego przeciwnika. A co jeśli walczysz z niemowlakiem? <laughs> Co? I co to jest? Wiem wszystko o ludzie. O! Zapytaj mnie o siebie? Odradzanie. Gdy twoje P Z będzie ujemne, upadną też twoi przyjaciele. Lecz wskrzeszanie ich to prosta sprawa. Zwykłe jedzenie i zaklęcia zadziałają raz dwa. Co? A dzięki miętce nikt nie będzie czuł się... Nikt nie będzie czuł się bólu więcej. Okej, tutaj coś do poprawienia widzę. Nawet zwykłe rzeczy i zaklęcia mogą wskrzesić sojuszników? Tak, właśnie to chcę powiedzieć. Aha, spoko.
Mm. E, fakt. Leczenie. Ralsei ma czar leczący, bracie. Po co go używać, kiedy masz żarcie? Hech, dobre. Bo nie musisz wtedy zużywać rzeczy. Czyli mogłem ominąć te wszystkie puste kalorie? <laughs> Ej, dobre. A ty co mi jeszcze powiesz? Przepraszamy. Normalnie jesteśmy gośćmi od puzli, ale musimy robić instrukcje, by jakoś zarobić na życie. Kiedy król przejął władzę, zwolnił wszystkich i zastąpił ich nimi. Nim. Kardą z azadami. Lord Zagadek, bądźcie ostrożni. Czyli to jest ten K A, okej, co wtedy widzieliśmy, dobra. Lecimy dalej, słuchajcie, nie ma co przedłużać. W ogóle od razu mówię, ja wam nie chcę pokazywać wszystkiego, bo są rzeczy, których yy, chciałbym, żebyście sami odkryli w tej grze. Nie chcę wam wszystkiego pokazywać. Zwłaszcza, że są osoby, które na pewno jeszcze możliwe, że nie grały w Deltarune, a chciałyby... I znowu mi wyskoczy, no. A! Dobra. Rabik wślizgnął się na drogę. Dobra, już cię dmucham. Więc dmuchaj, litość, oszczędź. Dobra. Pięknie. Dobra. Lecimy dalej. Co to? Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Co to jest? Mamy Susie Lancera, słuchajcie. Susie Lancer! Hehehe. Czy to nie ci tak zwani bohaterzy? Czy jesteście wreszcie gotowi zobaczyć, co się dzieje? Co? Gdy próbujecie być mili przeciwko drużynie, która zgniata każdego, kto wejdzie im w drogę? Dark Jack Lancer, co? Wio- Boże święty, czy wy macie ksywki? Aaaa, <laughs> a nie! Dlaczego? Razem jesteśmy... Co? Drużyną ciemnego. Ale co? E, więc jaki jest wasz złowieszczy plan? Co? <laughs> Koleś, dopiero stworzyliśmy drużynę. Nie zrobiliśmy nic poza wej- naszym wejściem. Miejcie trochę cierpliwości. O Jezu. Przepraszam. My nie możemy się doczekać tego, co będzie dalej. Hech, cóż. Nie będziecie musieli czekać zbyt długo. Od teraz będziemy bezustannie pracować. Będziemy nie do zatrzymania. By zrobić plan, jak was sprać, pajace. Aha. Okej, dobra, zaczynajcie. Miejcie oczy z tyłu. A, wy sobie teraz pójdziecie, tak? I z przodu też. Co? Dobra, fajnie. Lancer i Susie stworzyli sobie drużynę raków. Okej. No kurn... Kolejne. Czyn, Rabik, dmuchaj. Czy... Nie czar. Czy... Y, nie. Y... No dobra, litość, Rabik. Od razu oszczędzimy jednego.
Jakie ty masz ataki, kolego? Siek, kwak, co mi tam? Jaki fajny! Au, ej, ile ty bijesz? O kurde, królik! Skubaniec! Ostry ma te marchewki. Dobra. Czyn, rabik, muchaj. Nie, to ich trzeba się pozbyć jak najszybciej, kurde. Oni... On, one są proste, kurczę, do, do pozbycia się, ale mają straszny dobry atak. Czy on mi pół, pół H P mi zjechał na jednej marchewce? Co ja aż taki głodny byłem? Spoko, zapamiętam. Dobra, lecimy dalej. O, czekaj, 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 tam, tam coś było, tam coś było, ja nie chcę nic omijać. Nie chcę nic omijać, co tam jest? W ogóle słuchajcie, jak, nie wiem, chyba wiecie, że... Um, nie zaatakujesz mnie, prawda? Nie zwracaj na mnie uwagi. Mam przerwę do, od pracy. Muszę znaleźć jakiś prezent urodzinowy dla Clover. Jej jedyne zainteresowania to sport, słodziaki i drzewa. Może po prostu dam jej kartkę. Mógłbym, może mógłbym wrzucić trochę pieniędzy do kartki? Nie, potrzebuję... Co? Dobra, nie rozumiem cię, kolego. I chyba nic nie wnosisz do gry. Chociaż kurde, ważne te, ważne słowa były zawsze zaznaczone na żółto. Tutaj było zaznaczone na żółto, że jakieś e, drzewa, coś. Ej, z nimi też się nie przywitam. No dobra, no, niech będzie. Jest to pienie-, pieniek z jakiegoś rodzaju dziurą obiadową. Co? Jak tam idzie knucie planu? He? A, to. My e, zgłodniliśmy, więc jemy przekąskę. Rozumiem. Daj spokój, na śniadanie jadłem tylko kredę. A ja nic nie jadłem. Przepraszam, co tak w ogóle jecie? Po prostu mały skarb, jaki ukryłem w tym pieńku. I to jest... Skosztuj sam, a się dowiesz. Kris, czy chcesz spróbować tego? Każ Ralsejo, Ralsejemu, o Boże, Ralsejemu, a nie Ralsejowi, dobra, nieważne. Odrzuć, skosztuj, dobra, skosztujemy. W środku jest garnek zupy pomidorowej. Zjadłeś trochę zupy. Zregenerowała coś. Nie parzet, tylko coś. Mmm, hej, co w tym jest? Nie wiem. Aha, spoko. Dobra, dzięki. Zajebiście. Wow, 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 ty, panie. Co, co mi się dzieje? Ty, co, cóż, czy każdemu jak już dość? Ciągle. Aha, okej. Dobra. Lepiej, żebym w to nie wpadł. Okej, mamy tutaj jakieś... Nie. Mamy jakieś kurde rzeczy, co to jest? O, wieszak! Wy tam, wyglądacie jak bohaterowie. Weźcie ten szal ze skrzyni i pokonajcie króla. Poza tym jest już stary, odba-, obdarty i już na mnie nie pasuje. Po to właśnie się są skrzynie. Można do nich odłożyć niepotrzebne jej... A, fajnie, okej.
Jestem tylko małą piłeczką. Nie chcę o niczym dyskutować. O, jakiś słodki. Chodź, dlaczego podyskutuj ze mną o czymś, no. Otworzyłeś skrzynię skarbów, a w środku włożyłeś rager do swoich broni. Okej, słuchajcie, e, e, moce, config, nie, rzecz, e, załóż, e, o, właśnie, ja chciałem to zdjąć. Teraz chcę do Ra- Ralsejowi założyć, o. Okej, i co to jest? Moce. To nie. Rzecz. Dobra, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie ja to mam. Ale nieważne. Okej, wracamy tutaj. Musimy tego kurczę uniknąć. Jezu, nie! Prawie. Nie! Okej, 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 okej. Nie! Ty! Panie, nie szalej. Okej, uciekamy stąd. Co, skąd, skąd wy się tu? Przecież tam byliście, to, to wy tam... Ta, no co jest? Ej! Halo! Tabliczka, to nie Lancer. Podaj hasło. Uwaga, przez to, że wszyscy zapominają hasła, zostało zapisane powyżej. Aha, to jest to hasło, tak? Nie, nie rozumiem, o co chodzi. E, Potem dodaj wąsy tutaj. Co? Hihi, w ten sposób? Haha, tak. Idealnie, ale o co chodzi? Jak wam idzie knucie złowieszczego planu? Hej, nie patrz! Spoilery, koleś! <laughs> Dobra. A ty, Lancer? No cóż, któż to za nami idzie? Słodkie małe groszki. O Jezu, pieczone naleśniczki, które kochamy widzieć. Ale co? A, aha. Jej, hej, uważaj na słowa. O, przepraszam. Susie próbuje sprawić, bym więcej przeklinał. Mhm. Dobra, ale o co chodzi? Eee... O kurczę, a dobra, bo to tak działało. <laughs> Jak się zdziwili! <laughs> Jak dzięki za zrobienie za nas zagadki, frajerzy. <laughs> Wielkie dzięki. Pierdaki, <laughs> mieliśmy z tym problem. Halo, zapomnieliście planu. My potrzebujemy tego. <laughs> Wiedziałem. <laughs> Okej. Dzięki. Został plan. Okej. Dobra, tutaj znowu chyba trzeba to samo. Nie? E, to może tak? Kurde, nie wiem no. Jezu. Tu, tutaj mi jakiś wyskoczy zaraz, na sto procent. Co, co, co? Co, co to? Co, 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 co to jest? Nie! Ty siomi stąd! Ralsei! Przejechało cię! Ty, tu jest jakiś rąb. Czym tu jesteś?
A nie. Wow, dobra, pan układanka. Bloxer. Cześć, Boxdel. Bloxer. Nie, nie chcę. Czyn, Bloxer, popraw. Mm, litość. Bloxer, wciśnij C. By... Nie, nie o to chodziło. Bloxer jest nadal nieszczęśliwy. O. Rosy, a, no dobra, tak, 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 no. Ach, nie, myjetyek to moja twarz. Spoko. Jakie fajne, to mi, kurde, przypomina tego, Tetrisa. Złowieszczy Tetris. Dobra. Nie, nie, nie bij go. Czyn, Bloxer, popraw. Litość od razu. Dobra. Mm, nie. Dobra. Okej, i jeszcze ty. Proszę bardzo, pyk. No i brawo! Bloxer jest zadowolony z nowego siebie. Raz sobie oszczędzę za Bloxera, super. Bardzo ładnie. Dobra. Lecimy więc dalej. Tam był rąb. Jezu, co, co, co to jest? To jest tak... <gasps> Okej, to było dziwne. K tu był. Kardom z Azadami! Okej, K A, Kardom z Azadami to był. Jaki elegancik. Pomazał rozwiązanie zagadki, by powstrzymać światłaków, ale my znamy odpowiedzi. O, chcecie przejść? Oczywiście, że wam powiemy. Yy, pierwszy symbol to kier. Haha, to takie serce, czy co? Czy to pomocne? Okej. Pierwszy to b- serce. W sensie, nie takie serce. A, czekaj, bo... A, tutaj będzie serce. Okej, jakie jest drugie? Yy, pierwszy symbol to kier. Haha, to takie... Dobra, ale jaki jest drugi? Mm. O, tu jesteś, dobra. Em, zagadka z symbolami? Wszystkie były inne, a tak mi się wydaje. Możesz y, sprawdzić też, jakiego koloru były. Przepraszam, ale nie wiem co nic co. A, okej. Co ty mi powiesz? Co, zagadka z symbolami? Dlaczego nas miałoby to interesować? Żaden z symboli nie jest treflem. Ach, to po prostu obraza. Dobra, żaden symbol nie jest treflem. Tam, tam mamy jakąś wskazówkę, dobra. Nie jest treflem, czyli że to będzie tak, tak, no. Brawo. Zrobione. Lecimy więc dalej. Okej, dobra, te... Ju, nie, nieważne, nie. Hej, a dziś mamy urodziny i nawet się nie przywitałeś? To nic właściwie. Przecież co? Hej, jesteście światłakami, zamknij się, nie zasługują na nas. Jest co? Hej, opanuj. Co? A, bo oni się teraz kłócą między sobą, dobra, świętujemy moje urodziny, ta, przygotujcie się na śmierć.
No chyba se żartujesz. No najpierw nas, nam pomogliście po to, żeby nas... Mm. Urodziny, sporty, chłopcy, sp- co? Dobra, urodziny. Co chcecie dostać na urodziny? Po prostu porozmawiajmy, głupku, zapytaj o prezent, po prostu podyskutujmy, co? Chyba powinieneś porozmawiać o czymś innym. Mam urodziny, co? Nie, to ja mam urodziny. Jesteśmy trojakami. Okej. Wow, dobra. Okej. Skubańce mają fajne ataki. A ja zaraz zginę tak w ogóle. Mm, Czyn, Clover. Sporty. O, porozmawiajmy o sporcie. Czy wy lubicie sport? Chcę zjeść piłkę, sport, moje ulubione jedzenie. Och, jak ja was kocham. To jest Clover! Okej. To genialne. Makaron i piłki, spoko. O nie, nie podobają mi się te ataki. Zwłaszcza, że zaraz... To jeszcze jest wolno, ale... Dobra. Czyn, Clover. E, o chłopcach, porozmawiajmy o chłopcach. Jakich chłopaków lubicie? Słodkich, mm, mm, miłych, jak ja. Żadnych, to znaczy wszystkich. Spoko. Wygląda na to, że Clover spodobało się o tym rozmawiać. Fajnie. Pyk, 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 pyk. Dobra, co tutaj mogę zjeść? Zmęczony całym dyskutowaniem, okej. O, super. To ja sobie zjem coś. Ciemny cukierek sobie zjem. Tak, ciemny cukierek sobie zjem. E, Ralsejowi dam, okej, niech będzie. I tobie dam pacyfikację, żeby tego Clovera wziął. Ralsei użył pacyfikacji, no i pięknie. Lecimy dalej w takim razie. Straganiki. Ojoj. To się źle skończy. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Pamiętajcie o łapkach w górę. Pamiętajcie, żeby pisać komentarze. No i pamiętajcie, żeby być na bieżąco. Filmy w każdą sobotę o godzinie czternastej i środę. Nie wiem, o której godzinie. Zobaczymy, pewnie też o czternastej. Tak więc do usłyszenia, do środy. Trzymajcie się. Cześć.